Siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Władca Mond, kanał Krypto Królestwo. Kochani, dzisiaj troszeczkę później nagrywam wam ten odcinek i generalnie później go będziecie oglądać. Z przyczyn powiedzmy ode mnie niezależnych, złamane na zależnych, <laughs> żartowałem. Dobra, słuchajcie kochani, dzisiaj tak, mały, mały przegląd informacji, co tu się dzieje, co nam się pojawiło, co nam się nie pojawiło. Um, głosowanie na Venom Network, tak, mamy trzydzieste piąte już głosowanie na Venom Network. To polecam sobie oczywiście zrobić w wolnym czasie, no ale oczywiście jak najszybciej głosować. Głosować możemy do piętnastego listopada, także śpieszyć się nie musimy, no ale lepiej zrobić coś od razu niż, niż, że tak powiem, z tym czekać, prawda? Kolejna opcja to Starknet I D, który tutaj mamy, możemy dodawać profil piki, <clears throat> możemy sobie dodać po prostu profilowe, um, profilowe zdjęcia różnej maści generalnie i na, na, na profil swój, tak? W sensie, no głupio to brzmi, ale zamiast po prostu zamiast jakiegoś tam ludzika czy coś, to możemy mieć swoje e, zdjęcie profilowe. Ja mogę pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Mam nadzieję, że gaz jeszcze jest teraz. No, gaz jest taki trochę, bym powiedział, średnio do tego. I, ale chociaż wejdźmy na chwilę, ja wam powiedzmy pokażę mniej więcej, jak to może wyglądać. Ja mam tutaj generalnie dwie, jak tak jak wam mówiłem, dwa wallety. Zobaczymy, co tutaj będzie z tym grane. Wejdźmy na Argent. Pokażę wam przykładowo, jak powinno się to robić. Tyle. Powiem wam szczerze, oczywiście ja tego nie robiłem wcześniej, bo po prostu wrzuciłem wam informację, a generalnie nie robiłem. I czemu ja mam teraz... A, bo kupiłem ostatnio. Kupiłem ostatnio i, i tutaj jest... O, dobra, edit your N F T. Yy, generalnie powinna być możliwość wrzucenia, nie wiem czemu, o co tu chodzi, o co tu kaman. Powinna być wrzuc- możliwość wrzucenia jakiegokolwiek zdjęcia, mm, oprócz tego. A tu widzę, że... A, okej, dobra, czyli granie... Mamy mo- możliwość wrzucenia zdjęcia, ale nie jakiegokolwiek, tylko generalnie z N F T, które posiadamy. Czyli równie dobrze, jeżeli chcecie jakiś specjalny obrazeczek, no to po prostu mintujecie sobie własne N F T i dzięki temu macie fajniejsze zdjęcie na profilowe. Ja powiedzmy zrobię sobie, gdzie jest, o, ostatnio oglądałem e, tutaj coś związanego z Jediami, właściwie z Gwiezdnymi Wojnami, taki powiedzmy, a no nie wiem, czy kojarzycie takiego youtubera T-Walta i tam sobie oglądałem właśnie odnośnie najnowszego, najnowszych Star Warsów, tak do, do, do rozciągania się i chyba sobie tutaj zrobię, że tak powiem, hełm, hełm e, Stormtrooperów, dawaj, aha, Transaction fail, no dobra, no nieważne, to mniejsza większa, no wiecie jak to zrobić, także tutaj nie będę wam nawet was dalej gdzieś tam jakoś popychał w tą stronę. Tutaj mamy kolejną rzecz, ale to jest od Patrykosa i to jest testnet, który będę chciał wam zaraz zademonstrować. No, w każdym razie tak to wygląda to, tak wygląda to. Kolejna rzecz, którą mamy, to jest w ogóle safe na Zeta Chain. Ja nie pokazywałem wam więcej Zeta Chaina, no bo Zeta Chain gra, nie wiem, czy dużo osób ma, ale tutaj sobie zrobimy dzisiaj safe'ik.
Zrobimy władca, władca, skarbiec, o, przepraszam, skarbiec władcy monet. Po co robimy save? Po to, żeby zrobić jakąś kolejną nietypową aktywność na sieci Zeta. Yy, czy potrzebne jest mega to robić? Nie, ale generalnie mówię, tym, tym więcej aktywności, tym lepiej. Więc jakby po, polecimy sobie z tym tematem. Plus wiadomo, że ja na Zeta Chainie na przykład ostatnio dłuższy czas nic nie robiłem, no bo jakby ten Zeta Chain był, był trochę nahypowany, a później po prostu gdzieś tam, gdzieś tam zatonął w morzu, yy, przepraszam, w morzu innych projektów, innych airdropów. Nie wiem, czy widzieliście, no dzisiaj, dzisiaj mamy dziesiątego listopada. E, były informacje odnośnie tego, że jedenastego generalnie, bo na pewno widzieliście to na Twitterze, te ploteczki Plotuni, ale jedenastego generalnie miał być, ma być Layer Zero podobno. Jutro się przekonamy. A wyszła informacja od O K X, czy od jednej z giełd, że ma być czternastego listing jakby, nie? Tam był jakiś obrazek wrzucony, że się pośpieszyli z tymi, z tymi zdjęciami. Czy to jest specjalnie budowanie hype'u? Najprawdopodobniej tak, ale pożyjemy, zobaczymy, no bo jakby e, mówię, przed nami, patrząc po tym, co ulica gada, a ja wam mówiłem, jak to wygląda z ulicą, to może być tak, że pierwszy będzie właśnie Layer Zero, później Starknet, albo może być tak, że nie wiem, robią nas w bambuko, w maliny nas puszczają, budują napięcie, a pierwszy będzie Starknet, dopiero Layer Zero. No pożyjemy, zobaczymy. Mi się wydaje, że ten Layer Zero się pojawi chyba do końca tego roku, bo za bardzo wszystko jest nahypowane. No ale, ale zobaczymy. Tak mniejsza większość. Dobra, lecimy z tym. Bo ja się rozgadam odnośnie Layer Zero, jak chciałem polecić z tym tematem. Lecimy z tym, powiedzmy owner me, me. Confirmation, weźmy next. Weźmy next. No i sobie tutaj działamy, tak. Także tak jak mówię, zobaczymy, jak z tym będzie w ogóle. Ja mam nadzieję, że wy sobie, że to zdążyliście generalnie już, już, już sobie podziałać na większości sieci. Teraz jeżeli zabieracie sobie się za airdropy, no to będziecie mieli delikatny problem z tego tytułu, że tu macie ilość G U E A. Macie taki dodatek, nazywa się G U E A, Ethereum Gas Price. Generalnie to jest do, do Brave'a bądź do Chroma. Oczywiście to jest obojętnie, no bo to co do Chroma, to i do Brave'a też wejdzie. I tutaj macie na przykład base fee pięćdziesiąt jeden kropka sześć, rekomendowane sto, ale jest pięćdziesiąt jeden kropka sześć fee, więc jakby ogólnie to serdecznie współczuję i, i naprawdę, jeżeli ktoś teraz coś robi, to, to, to no, będzie drogo, będzie drogo, będzie drogo. Tanio już było, teraz będzie drogo, tylko i wyłącznie. Kolejne rzeczy informacyjne, tutaj mamy raz, dwa, trzy, GameSwift to już nie jest jeszcze to. Teraz tak, kochani, tu wam wrzuciłem, to mamy to, tu mamy to. Informacje od, od Mikołaja Tomczaka. Generalnie Tom, Mikołaju polecam, Boże, polecam, pozdrawiam. Polecać też cię polecam, ale pozdrawiam serdecznie. Często wrzucam tutaj jakieś informacje związane z, że tak powiem, z No to z tym, co on tu wrzuca, taka, że informacje wrzucam związane z informacjami, które wrzuca. Masło maślane, sorry. Nie jest mój chyba dzień dzisiaj na nagrywanie. <clears throat> W każdym razie Mikołaj wrzucił tę informację, że będzie integracja sieci Zora z Dune yy, i w związku z tym będzie okolicznościowe N F T, czy warto, jak będzie niski gaz, tak, czyli możecie to zrobić sobie równie dobrze w niedzielę, nie? Ja też w niedzielę będę nadrabiał wszystkie rzeczy, dlatego tak jak widzicie, no na tym odcinku nie, nie klikam wszystkiego jak głupek, bo po prostu no, no sorry, ale gazu zrobić naprawdę drogi i a my byśmy chcieli tanio, jak Polaki cebulaki i po prostu, żeby było tanio, nie? Czy coś z tego będzie, nie wiadomo, ale no miejmy nadzieję, że, że, że generalnie no coś, coś może będzie, tak? Po to to robimy zresztą wszystko. Kolejna rzecz jest taka, że mam nowe, tak, nowe głosowanie na Star Gate, czyli Layer Zero. Jak widzicie, dzień, nawet jeżeli są plotki o tym, że dzień przed ma być, e, dzień przed ma być e, airdrop, to i tak jest to głosowanie, bo jest w ogóle tych głosowań teraz w ciągu czterech dni, pięciu to nawalili w ogóle cztery pięć, więc nie wiem trochę, o co chodzi, ale widzę, że cały czas jest coś robione. Yy, kolejna rzecz to jest właśnie głosowanie Wiadom Network, to mówiłem, i na Chroma Network yy, pojawił się Chroma Scan. Ja Chromy nie robiłem, podejrzewam, że jak mi kapnie, kapnie coś, a czy podejrzewam, jak mi kapnie coś generalnie z, yy, z airdropa kolejnego nadchodzącego, jakiego, jakiegokolwiek, jaki nas, jakim by nie był, ile bym tam potwornie nie zarobił, to na pewno będę nadrabiał i Chromę też będę nadrabiał. Bo, bo jest co nadrabiać, tak jak wam mówiłem, jest dużo projektów, które mnie interesują, jest dużo nodów do postawienia, na przykład Aleo bardzo bym chciał postawić noda, tylko że z tym Aleo to jest problem taki, że czekam, aż mi pieniądze z kranika wrzucą, ja wam coś pokażę. To jest taka stronka, Contabo się nazywa, a tu mamy Shardeum, jak postawić nody i na każdym tym mam jeszcze dodatkową stronę, no Node Skóru się nazywa, tam jest cała instrukcja, słuchajcie, jak postawić noda. No i cały myk polega na tym, że mm, tam jest wszystko wyratingowane, to jest dość taka, dla mnie to jest dość mocno znana strona, dla osób, które w krypto siedzą trochę czasu też, myślę. I problem polega na tym, że jakby jeżeli chcę postawić noda, czyli tam jest fajnie, bo jakby wszystko jest porozpisywane, krok po kroku, ja oczywiście będę z, też z wami to robił i chciałem wam to wrzucić, ale problem jest taki, że niestety, żeby postawić noda, musimy mieć jakieś tam no, choćby szczątkowe ilości, żeby to ruszyć, żeby to pchnąć, a niestety tam nie ma i na te Aleo cały czas czekamy, bo ten V C nawet przy was mogę sprawdzić, nie wiem, to sprawdzałem dzisiaj, sprawdzałem chyba dzisiaj, ale mogę sprawdzić. Wysłane było wczoraj czy przedwczoraj, w ogóle nie, pięć dni temu było, czy sześć dni temu, siedem dni temu było wrzucone na V C, nie poszło. I wczoraj było wysyłane, też nie poszło i widzicie, jest cały czas zero. Nie wiem, o co chodzi, a szkoda, bo Aleo ma całkiem niezłe finansowanie i tutaj musimy być na pewno załadowani w działania testnetowe i w nody, nie? Ale to już pominę. Tutaj mamy generalnie informację od Pioruna. Piorun nas informuje o tym, że Argent nas <laughs> informuje o tym, że po prostu y, musimy zabrać generalnie część swojej środki z portfela Argent Wallet na telefon. Yy, chodzi o to, że po prostu sieć Z K Sync Lite nie przestanie być wspierana, tak?
Mianowicie, tak jak widzimy tutaj informację, yy, że po prostu mamy przesłać z Z K Sync gdzie indziej, nie? W sensie z, z, z tego walletu tam argentowego gdzie indziej. No ale to, to już tam wiadomo, nie? Yy, bo to jest advanced, tak jak macie tu informację, the team behind the Z K Sync Lite have advanced to the next stage of the roadmap i a new network called Z K Sync Era, tak? Więc jakby to jest, to jest kolejny krok, krok ewolucyjny według tego, co piszą i po prostu przestają y, zajmować się Z K Sync Lite'em. Także generalnie no to nie jest związane z Argentem, jest to związane z działaniami Z K Syncu. Także yy, polecamy, ja się, oni polecają, ja też polecam te środki sobie przenieść. Kolejna rzecz, ja to sobie wrzucałem i gdzieś tam na drugim koncie siedzę w tym, na pewno widzieliście, jak nie widzieliście, to polecam zajrzeć. O, już o teraz generalnie ma być yy, A M A, jest prowadzony od godziny dziewiętnastej, gdzie ma być sekretny kod podany, yy, za, za, gdzie, przepraszam, dzięki któremu dostaniemy punkty. Więc yy, ja jak znajdę ten kodzik, a na pewno znajdę, bo gdzieś pod postem na Twitterze będzie i generalnie yy, wam go wrzucę, bo to pewnie będziemy mieli za to jakiś, jakiś hajsik, nie? Znaczy jakiś hajsik, jakieś punkciki. Więc uważam, że to jest, to jest bardzo, bardzo fajna rzecz. A przepraszam, został przełożony chyba z tego, co widzę, na dwudziestą. Także na pewno znajdę do tego momentu, jak to tam będzie, to, to wrzucę, tak? Tak samo jak pamiętam cały czas, słuchajcie, z tym projektem, co tam pisać feedback w tym, tym yy, jak bycie early, to co ostatnio nagrywałem, nie? To pamiętam. Dobra. To mamy ogarnięte, pardon. To jest to, to jest to, to jest to. Dzięki, klikamy airdropy za info w każdym razie. I teraz przełączamy się tu. I mamy to, co jest, to, co mamy od Patrykosa tak naprawdę. Czyli mianowicie, kochani, yy, jest jakiś nowy, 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 kolejny, kolejny nowy projekt. Nazywa się Chainflip. Na razie nikt o tym nie mówi. Yy, jest to testnet. Wiem, że wszystkim się żygać chce, jeżeli chodzi o Chainflipa, czy jeżeli chodzi o testnety, ale generalnie no tutaj to może odgrywać dość kluczową rolę, więc yy, no poróbmy. Lepiej zrobić niż nie zrobisz. Tak jak macie, o, fajny jest komentarz tutaj Patryka, warto, nie, nie wiadomo, jak zachowa się sam projekt, czy może nie weźmy pod uwagę późniejszych działań na mainnecie, do tego warto dodać, że wcale żaden rzut nie musi się pojawić, ja sobie zwyczajnie spekuluję, bo tak naprawdę nikt nie, mówi, nie powiedział nam, że za testnet dostaniecie pieniądze, tak? No ale robimy to spekulacyjnie i lepiej zrobić niż nie zrobić i, i tyle. No to nie ma w ogóle o czym gadać, tak? Widzieliście, że większość projektów nie dawała siana za testnety, tylko zadawało za mainnet, tak? Sui na przykład dawał za, za działania na testnecie, mogłeś dostać i za właśnie tam bardziej chyba był Discord grany, z tego co pamiętam, ja, ja wiem, że się załapałem wtedy, ale tam w ogóle, no chociaż o Suju to chyba nie warto wspominać, bo to tak część osób dostała alokację, część nie dostała, e, ogólnie kupa niesamowita była strasznie, więc, więc no tyle mogę na pewno się tutaj odnieść, skomentować, tak? Uważam, dużo osób niesprawiedliwie zostało potraktowanych i tyle.
A tam naprawdę sianka, jeżeli ktoś jeszcze yy, wszedł, chce chyba za tysiąc dolarów, generalnie tam z możliwością, yy, z możliwością tam chyba było trzeba, o Jezu, sekundkę, tam z możliwością um, ulokowania środków, to mogłeś jeszcze złapać chyba tam jeszcze w vestingu, w formie vestingu graj kolejne tokeny S U I i dostawałeś ekstra pensję co miesiąc, bo tam wpadało po kilkaset dolarów, nie? Więc, więc kto miał zarobić, ten zarobił i komu się właśnie komu się udało, to się udało i uważam, że mimo wszystko dał zarobić, no ale mimo wszystko no jakby no to jest za test nas, ten nas wynagrodził niepewną alokacją, tak? Sorry, bo ja nie chcę zgubić wątku, a, a ten. Dobra, tu mamy ich Discord. Pyk. Nie, a nie jestem obywatelem, to jest chyba Bangladesz. Chyba. Mhm. Boat, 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 boat. Dobra, dobra, to mamy tu zrobione. Przepraszam, ja się tylko tu poprawię. I dobra, to mamy, tu jesteśmy zweryfikowani, lecimy dalej. Cyk, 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 zróbmy sobie G M, chociaż u nas to już właściwie jest good night, ale zróbmy sobie G M, proszę bardzo. Nie mamy jakiejś rangi, są tu role jakieś, co nie mają zero. Zrób, sprawdźmy od razu, flip faction, Perseverance testnet, join testnet, zróbmy join testnet. Ok, i mamy tutaj jakby rolę, czyli rola odebrana. Tak myślałem właśnie, że tutaj gdzieś powinno być. Yy, o, nawet noda można postawić. Ale z tymi nodami to wam pokażę coś od razu może. Ja wam chyba pokazywałem. To jest ta stronka. Ja wiem, to wszystko będziecie mieli podane na filmie. Przed sorry, że tak chaotycznie trochę dzisiaj, ale znaczy fokus jest większy, ale mm, muszę to bardziej do, do kupy pozbierać. Tu macie stronę, gdzie macie to wszystko popisywane, nie? Nie będę tego opisywał w opisie filmiku, zróbmy to jako bonus. Kto mnie ogląda, ten mnie ogląda, będzie wiedział. Jak kto mnie nie ogląda, to no to, to jego problem. Tak jak widzicie, tu mamy Active, Upcoming, Rating, Complexity. Bierzecie rating i zobaczcie, Aleo jest na high. Yy, tutaj jeszcze z takich ciekawych projektów Taiko warto myślę, że zrobić. Zeta Chaina myślę, że jeszcze można zrobić. Yy, Starknet nie wiem, czy jeszcze warto. Quai też nie wiem, czy jeszcze warto. Ten Quai to w ogóle trzeba nadgonić, ja robiłem tam coś tam sobie. Trzeba wiecie co, ja ogólnie będę jutro, a właściwie pojutrze gdzieś przeszukiwał jakby kto ile ma jakiej kapitalizacji, jakby jaki, jacy, jacy partnerzy są i będę nagrywał ten filmik. A jak nie nagram go w, w niedzielę, to nagram go w poniedziałek. Na dwieście procent on się pojawi, bo e, pokażę wam, w które warto według mnie nody postawić, bo ja na pewno nody będę stawiał. Nodów będę stawiał dziewięć i generalnie myślę, że po, po jednym na każdą sieć pójdzie, ewentualnie, nie wiem, na Aleo rzucę dwa, na, na coś jeszcze wrzucę dwa i tyle, nie? Bo, bo uważam, że to dobrze się poustawiać gdzieś jakimiś nodami, nigdy nie wiadomo, co nam tutaj wypali, jakby, nie? No, dobra, mniejsza, bo mieliśmy tutaj wchodzić testnetowo, a tu jest ten.
Tutaj mamy wszystko poogarnięte. Discussion nie będę wchodził. Nie chce mnie się. Yy, tu mamy Goerli, ale to jakby... Tu mamy działania na Galaxy, działania na Galaxy, nie wiem, czy wam pokazywać jakby, bo yy, tutaj mamy... No pierdoły są tak naprawdę w większości. To jeszcze był snapshot, ale to już... Yy, z którego to był snapshot? Zaraz zobaczymy, z którego to był snapshot. Bo z tego co widzę, kampania trwa. Także to dotyczyło chyba Outa, w sensie Outa, tak, Out Holders, więc yy, my Outów tak nie zgarnęliśmy, także raczej nas to nie interesuje. Yy, quiz to chyba do usranej śmierci można zrobić, więc jakby też to spróbujemy. Yy, albo nie spróbujemy, ja wam tylko pokażę to, a resztę sobie sami zrobicie, bo to tutaj nie ma nic skomplikowanego, retweet, follow, zrobienie swapa, no ogólnie jakby banał, nie? Dobra, ja się tu swoją, swoją drogą połączyłem, wejdźmy sobie na G E T H, to jest sieć Goerli, tam środków to jeszcze G T H samego nie radziłbym jeszcze zużywać, bo się może przydać. No ale jakby tutaj w ogóle minimum musicie mieć jeden Goerli E T H, nie? Ok. Na Bitcoin Test wysyłać nie będziemy, bo nie będziemy bridge'ować tego. Polkadot Testnet. Ok. Dziwne. Wiecie co, zrobimy sobie tak, że sobie to przemieszamy. Nie wiem, czy będziemy bridge'ować, ale na pewno sobie to przemieszamy. Sorry. Hmm, cheaper. Ja wezmę, a wezmę opcję faster. Kto bogatemu zabroni, nie? Dobra, tu mamy kliknięte. Ja nie wchodzę w tego Bitcoin testneta, w sensie nie chcę tego bridge'ować z tego tytułu, że kurczę, ja nie wiem, czy mam testnet w ogóle, a zaraz ewentualnie chain flipa sobie zrobimy. Yy, chain lista, przepraszam. Chodzi o to, że nie pamiętam, czy mam właśnie Bitcoin testnet, czy nie mam testnetowej, testnetowej sieci na Bitcoinie. Hmm. <laughs> Oczywiście tu jest też możliwość, tylko nie mogę teraz tego znaleźć, wejścia jako Goerli, macie tutaj Arbitrum Goerli, macie tu Optimism Goerli, tutaj macie dużo sieci, dużo sieci Goerli, także nie musicie samego Goerli brać, więc tu jest fajna jest dowolność. Także, także no. Dobra, to sobie zamkniemy Patrykosa. Mamy confirmation jeden na sześć. Widzicie, tutaj nie wyświetla nam się Bitcoin.
Nie, to jest tylko Smart Bitcoin. Czyli tak, że generalnie yy, nie powiem wam w ogóle, skąd teraz ten B T C, ten testnetowy powinien być, bo go nie ma na chainliście. Musiałem, trzeba będzie to poszukać. Mhm. Nie powiem wam. No zobaczmy, możemy tu. Na, pe na pewno gdzieś jest yy, network. Na pewno gdzieś jest, tylko nie wiem po prostu na jaki wallet, na jakiej, na jakiej sieci gra. Czy Boże, jaki wallet to będzie. Bo to jest inny w ogóle, to jest inny, inny wallet, nie? W sensie inna sieć, inny wallet, wszystko. Więc, więc nie, nie powiem wam. A dziwi mnie to, że tak by jest tu opcja do wyboru, ale pokazuje ci adres. Chyba że chodzi o to, że to jest nasz adres po prostu na, na testnecie bitcoinowym, nie? I tutaj może ja po prostu dzisiaj trochę... Przepraszam. Dzisiaj mi po prostu styki nie, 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 nie działają. A też jest możliwość taka, że styki mogą mi nie działać. Bardzo duża możliwość, bo ja dzisiaj troszeczkę jestem szczerze taki... Mogę dzisiaj gadać od rzeczy, także sorki. Ach. I tu mówią sorki, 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 memorki. Dobra, to niech się mieli. Czy mamy coś nowego, ciekawego teraz tutaj? Od razu sobie przejrzymy. Pytania, Celsjusz, ty, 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 ty. No. Nie, na razie jest spokój. Powiedzmy, informacje cały czas jakieś nowe wychodzą, ale to tak naprawdę... O, jest swap. Dobra, swap zrobiony. I teraz zróbmy... Mhm. A mogę na test ten rzucić? A, no właśnie, czyli tu potrzebujemy jakiegoś adresu y, bitcoinowego, testnetowego w sensie. No dobra, trudno jakby, nie? Tutaj, tutaj bridge'a nie zrobimy. Ja nie pamiętam po prostu, na którym to było, mm, był test Bitcoin Testnet. Nie pamiętam, autentycznie wam mówię. Najwyżej zrobimy tak, że w drugą stronę pchniemy na go early jeszcze tamto. Kupimy, sprzedamy, kupimy, sprzedamy. Standardowa mechanika, nie? Na, na tego typu działaniach. Mm. No już teraz za U S D, za, za E T H nie chcę puścić. Mhm. Ta. No w jedną stronę jest za mało, a w drugą stronę jest za dużo. Ale lipa, dobra, nie, nie będę tego chyba nawet komentował. Test ten Bitcoin. Mm. Dobra, wiecie co, ja to wam tego teraz nie znajdę. Pamiętam, że na którymś wallecie to było, tylko nie mam, nie pamiętam na którym. Yy, albo wiecie co, żeby nie zostawić tego tak, to jeszcze zrobimy może na jeszcze jednym. Zrób, zróbmy na jeszcze za jeszcze dwa dolary. Szkoda, że tu nie ma do sklejmowania, wiecie co, bo normalnie powinno być do sklejmowania. Yy...
O, jest Core Wallet, widzicie, są wallety. Ale ja nie będę brał na pewno nie desktopowego, bo, bo, bo nie, nie potrzebuję takiego, takiej przyjemności. I to poszło. Dobra, zrobimy, zrobimy tutaj jeszcze flipa i, i tyle. Bo tu mamy, widzę, depozyt. No, jeszcze raz to samo. Zrobimy swapa. No i lecimy. Dobra, powiedzmy, że będą dwie transakcje. Ogólnie wolałbym kupić, sprzedać, kupić, sprzedać i bridge'a zrobić. Tylko nie pamiętam, mówię wam, wiecie co, szczerze, nie pamiętam, na którym wallecie, ja wiem, że jednym z takich bardziej znanych był ten testnetowy, ten, ten testnet Bitcoin. Ja nie wiem, czy na Fantomie tego nie było, ale teraz to, ja mam Fantoma, ale nie ustalę tego. Musiałbym gdzieś, gdzieś to muszę gdzieś poszperać, zobaczyć, bo e, nie, nie, nie znajdę tego. Wątpię w to, żebym to znalazł. Na Fantomie też nie jest najprościej ogólnie z tymi, e, tymi testnetowymi sieciami. To trzeba wejść chyba w ustawienia i dopiero to zmieniać. Dobra, multi-chain. Uruchamiamy. Kurczę, jak chciałem testnetowe, testnetowe akurat. Mhm. Ok, mamy all, tylko że no fajnie. Jak to teraz usta... Nie pamiętam, wiecie co, jak się to ustawia, to ustawiałem, ale, ale teraz jakoś nie, nie mogę sobie przypomnieć. Yy, Aha, o właśnie. Nie, tu mamy tylko Solana i mamy Ethereum. Także tutaj się jakby nie pobawimy, nie? Czyli ci to musiał być inny wallet. No mniejsza większość, jakby generalnie, jeżeli pamiętacie skąd, skąd wziąć ten wallet, no to spoko. Yy, to sobie po prostu sami zbridżujecie i tyle. Wklejcie adres i jedziemy, tak? Jak będziecie wiedzieć, który to jest wallet, to nawet mi, nawet możecie w komentarzu napisać tutaj pod filmem. Ja sobie też wejdę i sobie to zrobię. Chyba że już to zdążę akurat generalnie samemu znaleźć, ale to jakby... No to nie lubię tak zostawiać coś i później lecisz i później się okazuje, jak coś zostawisz do zrobienia, że na przykład za to był airdrop albo za to coś, jakiś był bonus, czy inne przyjemności i, i kurczę, później chodzisz, się denerwujesz, że ja mogłem zrobić w sumie, nie? Ja tak miałem z Publishoxem, że e, tam dawali forfa, przepraszam, czy A M P, A M P, A M P L-a. I ja mówię, dobra, kurczę, i to, to w ogóle był ja nie z tej ziemi, bo miałem tam Ampla na sumę, słuchajcie, no tam to było chyba dwa trzy dolary, czy cztery, cztery dolary, ale ogólnie za taką sumę, którą ja tam miałem, później był airdrop, nie? Pojawił się. I za to, co tam miałem, to dawali chyba dwa tysiące dolarów, czy trzy tysiące dolarów w ich airdropie i można było sklejmować, a przez to, że generalnie ja nie dostałem, nie wysłałem sobie z Publishoxa generalnie na wallet, to nie dostałem airdropu, nie? Więc ogólnie byłem mega wściekły i Po, po tym się nauczyłem, że po prostu robimy wszystko i nie odkładamy takich rzeczy, bo, bo, bo się nie odkłada, bo później to się na nas mści bardzo dobrze i tyle, nie? Dobra. Tutaj jest sending, to jest sending. Na Galksę klikać razem nie będziemy, bo tu są banalne rzeczy. Także kochani, ja wam dziękuję uprzejmie za, za że tak powiem, moją kryptopodróż dzisiejszą po naszym kryptokrólestwie. Yy, mam nadzieję, że jutrzejszy dzień sprawi, że się uśmiechniemy tysiąc razy bardziej, yy, bo życzę to każdemu, jak również i sobie. No i co, kochani, no dziękuję wam uprzejmie. To, to specjalnie dla was był to Władca Monet. Dzisiaj troszeczkę mniejszą dawką energii. <laughs> Kanał Krypto Królestwo. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.